Witam wszystkich dzisiaj na kolejnym filmiku z serii Wasze pytania i biblijne odpowiedzi. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, kim są 144 tysiące wspomnianych w Księdze Objawienia Jana. Tym razem korzystam z Biblii przekład toruński, gdyż ten przekład najlepiej odzwierciedla to, czym chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić. Zacznę od pierwszego listu do Koryntian. Tak jak wiecie, jest to list napisany przez apostoła Pawła do świętych mieszkających w Koryncie. Rozdział 15. A daję wam dogłębnie poznać, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którą też przyjęliście i w której stoicie, przez którą też jesteście zbawiani, jeśli trzymacie się jej w tym słowie, które wam ogłosiłem jako dobrą nowinę, chyba że na próżno uwierzyliście. Albowiem na początku przekazałem wam to, co sam przyjąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism i że został pogrzebany i że został wzbudzony trzeciego dnia według Pism. Teraz przechodzę do rozdziału 15 tego samego listu, pierwszy list do Koryntian, gdyż chcę w kontekście przeczytać to, dojść do tych wersetów, które nas interesują, bo wszystko w Piśmie Świętym jest powiązane. Jeśli natomiast nie ma zmartwychwstania, to i Chrystus nie jest wzbudzony. A jeśli Chrystus nie jest wzbudzony, wtedy i próżne jest nasze głoszenie, próżna też jest nasza wiara. I jesteśmy też uznani za fałszywych świadków Boga, bo świadczyliśmy o Bogu, że wzbudził Chrystusa, którego nie wzbudził, skoro umarli nie są wzbudzani. Jeśli bowiem umarli nie są wzbudzani, to i Chrystus nie jest wzbudzony, a jeśli Chrystus nie jest wzbudzony, próżna jest wasza wiara. Jeszcze jesteście w waszych grzechach, zatem i ci, którzy zasnęli w Chrystusie, zginęli. Jeśli tylko w tym życiu mamy nadzieję w Chrystusie, jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowania godni. Ale teraz Chrystus jest wzbudzony z martwych i stał się pierwociną tych, którzy zasnęli. Jak widzimy tu w przepisie numer 19, pierwocina, pierwszy plon. Pierwszy plon. Ja to porównuję do tego, gdybym na przykład zasadziła jabłoń w swoim ogrodzie nową i pierwszy rok wydałaby ona pierwsze jabłko, to bym mogła nazwać, że to jest to jabłko pierwocina z tego drzewka, które zasiałam.
Kontynuuję 21 werset. Skoro bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też przyjdzie powstanie z martwych. Tak jak w Adamie wszyscy umierają, tak i w Chrystusie wszyscy zostaną ożywieni. Każdy natomiast we własnym szyku, porządku inaczej. Jako pierwocina Chrystus, a potem ci, którzy są Chrystusa w czasie Jego przyjścia. Chcę, żebyśmy się zastanowili naprawdę, o co tu chodzi. Jak widzimy, przepis 22 tego przekładu toruńskiego mówi nam, że chodzi tu o paruzję, o drugie przyjście Pana Jezusa, tak jak już wspomniałam w wcześniejszych moich filmikach, które już się odbyło. I można to o tym także przeczytać w liście Pawła do Tesaloniczan, pierwszy Tesaloniczan, 4 rozdział. Cały ten rozdział jest poświęcony właśnie pochwyceniu tych, którzy zasnęli w Jezusie w czasie Jego przyjścia. A więc kontynuuję. Potem nastanie koniec, gdy przekaże królestwo Bogu i Ojcu, gdy zniszczy wszelką zwierzchność i wszelką władzę i moc. A więc z tego żeśmy fragmentu 1 Koryntian dowiedzieliśmy się, że pierwociną jest Chrystus oraz kto? Wszyscy, którzy będą Chrystus, którzy w czasie Jego przyjścia będą przez Niego zabrani. To są pierwociny, pierwsze plony. Wszyscy, którzy uwierzyli, że Jezus umarł za ich grzechy, no i oczywiście zmartwychwstał. Dlatego chciałam przeczytać o zmartwychwstaniu, bo nasza wiara byłaby próżna, jeżeli byśmy nie wierzyli w to, że Jezus zmartwychwstał. Jezusa zmartwychwstanie naprawdę to symbolizuje naszego umarłego ducha, którego otrzymujemy, kiedy się nawrócimy. Jezus chciał to pokazać dla nas przez to, że Pan Bóg go wskrzesił, Ojciec, Bóg Ojciec, żeby pokazać nam duchową rzecz w ciele, bo tak naprawdę wiemy, że ani ciało, ani kości nie odziedziczą Królestwa Niebieskiego. O to tutaj właśnie chodzi. Ale to może następny filmik na ten temat. Teraz przejdźmy do objawienia Jana, które jest powiązane, bo tak naprawdę 144 tysiące, o których wspomniałam i o których jest film, o nich jest mowa w Księdze Objawienia. A więc i zobaczyłem, rozdział 14, Księga Objawienia Jana. I zobaczyłem, a oto baranek stał na górze Syjon, a z nim 144 tysiące mających jego imię i imię jego ojca napisane na swoich czołach. I słyszałem głos z nieba, jak głos wielu wód i jak głos potężnego gromu. I usłyszałem głos harfiarzy grających na swoich harfach.
I śpiewają jakby nową pieśń przed tronem i przed czterema stworzeniami i przed starcami. I nikt nie mógł nauczyć się tej pieśni, jak tylko 144 000 tych, którzy są wykupieni z ziemi. To są ci, którzy nie skalali się z kobietami, bo są dziewiczy. To są ci, którzy podążają za barankiem, gdziekolwiek by poszedł. Ci zostali wykupieni z ludzi jako pierwocina Bogu i barankowi. Czyli jest to pierwocina. 144 000, a w ustach ich nie znaleziono podstępu, są bowiem bez skazy przed tronem Bożym. Teraz przejdziemy do rozdziału 7. Księga Objawienia nie jest naprawdę napisana chronologicznie. To nie jest tak, że te wydarzenia, które tam są opisane, wydarzyły się w sekwencji takiej, jak one się naprawdę wydarzyły. Wiele rzeczy na pewno się wydarzyło w tym samym czasie i to jest to księga dosyć skomplikowana, ale wiemy, że wszystko się wypełniło, bo sam Pan Jezus o tym dobitnie powiedział, ale wracajmy do tematu. Rozdział 7 Księgi Objawienia Jana. I potem zobaczyłem czterech aniołów stojących na czterech węgłach ziemi, trzymających cztery wiatry ziemi, aby nie wiał wiatr na ziemię, ani na morze, ani na żadne drzewo. I zobaczyłem innego anioła, wstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego. I został i zawołał potężnym głosem do czterech aniołów, którym zostało dane czynić szkodę ziemi i morzu, mówiąc: nie wyrządzajcie szkody ani ziemi, ani morzu, ani drzewom, aż odciśniemy pieczęć na czołach sług Boga naszego. I usłyszałem liczbę tych, którzy są opieczętowani. 144 000 opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Z pokolenia Judy 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Rubena 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Gada 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Asera 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Naftalego 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Manasesa 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Symeona 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Lewiego 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Isachara 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Z Zebulona 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Józefa 12 tysięcy opieczętowanych, z pokolenia Beniamina 12 tysięcy opieczętowanych. Potem zobaczyłem, a oto wielki tłum, których nikt nie mógł zliczyć, z każdego narodu i plemion, i ludów, i języków stojących przed tronem i przed barankiem, odzianych w długie białe szaty, a w ich rękach były palmy. I wołali potężnym głosem, mówiąc: zbawienie w Bogu naszym, siedzącym na tronie i w baranku. I wszyscy aniołowie stanęli wokół tronu i wokół starszych i czterech stworzeń. Upadli przed tronem na swoje oblicze i oddali pokłon Bogu, mówiąc: Amen! Błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i siła Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. A w odpowiedzi jeden ze starszych powiedział do mnie: kim są ci, którzy obleczeni są w długie białe szaty i skąd przyszli? I powiedziałem mu: Panie, Ty wiesz. I powiedział mi: to są ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i wyprali swoje szaty i wybielili je we krwi baranka. A więc widzimy, tak jak przypis 10 mówi, że ci, co byli odziani w białe szaty, to są ci, którzy przyszli z ucisku, więc musieli być uciskani. Dlatego są przed tronem Boga i służą Mu dniem i nocą w Jego świątyni, a ten, który siedzi na tronie, rozciągnie nad nimi namiot. Nie będą głodować, ani pragnąć, nie uderzy na nich żar słońca, ani żaden upał. Baranek bowiem, który jest pośrodku tronu, będzie ich pasł i poprowadzi ich do źródła wód żywych i otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu. A więc wrócimy do pytania, kim są 144 tysiące wspomnianych w Księdze Objawienia? A więc są oni pierwocinami potomków Izraela. Izrael to nikt inny jak Jakub, którego imię było zmienione na Izrael. To pisze o tym w Księdze Rodzaju, 32 rozdział, wers 27-28. To jest ważne, bo to będzie wszystko powiązane z następnym prawdopodobnie filmikiem, czyli wierzących z 12 pokoleń po 12 tysięcy daje nam 144 tysiące. Pewnie każdy to też zauważył. A więc są oni wymienieni po ich nazwie. Judy plemiona, czyli przodkowie Judy, wszyscy ci, którzy się nawrócili za czasów Pana Jezusa.
i po czasie, gdy on wstąpił do nieba i przy jego drugim przyjściu, są pierwocinami. Było pochwycenie wszystkich. Tych, co umarli najpierw w Jezusie Chrystusie, a potem tych, którzy żyli, wszyscy, którzy byli uciskani. Judy, Rubena, Gada, Asera, Naftalego, Manasesa, Symeona, Lewiego, Izachara, Zebulona, Józefa, Beniamina. A więc widzimy, że sługa Jan w objawieniu, które otrzymał od Jezusa Chrystusa, które Jezusowi dał Pan Bóg, aby ukazać swoim sługom to, co miało się stać wkrótce, o czym możemy przeczytać w pierwszym rozdziale, pierwszy werset, pisze, że to miało się stać wkrótce i oczywiście to już się stało. Jan widział dwie grupy ludzi, którzy wyszli z wielkiego ucisku przed tronem Pana Boga. Widział on 144 tysiące etnicznych, nawróconych Żydów, którzy nazwani są pierwocinami Izraela, a także wielki tłum ludzi z każdego narodu, czyli nawróconych pogan, w czasie drugiego przyjścia, czyli paruzji Pana Jezusa, kiedy to Jezus powrócił, aby osądzić tych, którzy odrzucili Ewangelię, a także położyć kres Staremu Przymierzu i miastu Jerozolimie, gdzie składano ofiary zwierzęce według Starego Przymierza. Także tak wszystko to wygląda i stare przeminęło według proroctwa Pana Jezusa spisanego w Ewangelii Mateusza, Marka i Łukasza. To, co w tych rozdziałach mówi Pan Jezus, to wszystko On zapowiedział, co miało się stać podczas paruzji, podczas Jego przyjścia. A więc teraz jest jasne, że więcej niż 144 tysiące ludzi zostało pochwyconych i zabranych już do Królestwa Niebieskiego przez Pana Jezusa, gdyż także widzimy drugą grupę ludzi z różnych narodów. Są to dwie grupy ludzi, bo Pismo Święte, szczególnie Stary Testament, mówi nam o obrzezanych, to o nich są te księgi, bo to tak naprawdę teksty są żydowskie. Nasz przecież Zbawiciel pochodzi w ciele z linii żydowskiej i możemy się nic innego tylko cieszyć, że Pan Jezus dokonał tego, co obiecał, co zapowiadał, co napisał. Myśmy przeczytali to, napisał Mateusz, Marek i Łukasz. Tak jak widzicie, rozdział 24 Mateusza, Marka 13 i Łukasza 21. To wszystko na dzisiaj. To i właściwie nie mam nic innego do powiedzenia. Mam nadzieję, że to pomoże niektórym. I do następnego filmiku. Pozdrawiam wszystkich.